Dzień dobry w październikowym wydaniu wiadomości z Jelcza-Laskowic. Zaczynamy. Marcelina Kapral. Jelczańskie lwy.
To mieszkańcy i ich cenne głosy zdecydowały, kto dzisiaj właśnie dostał tą statuetkę.
Podaj łapę.
Trzeba pomagać, kocham zwierzętka.
Turniej futsalu.
Bezwzględnie trzeba postawić na aktywność, na ruch, na zdrowie.
Dowody wdzięczności i podziwu dla tych, którzy działali na rzecz społeczności. Tej jesieni miała miejsce gala wręczenia lwów jelczańsko-laskowickich w aż 8 kategoriach. Sprawdźmy, jakie emocje towarzyszyły wydarzeniu.
Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oddane głosy.
Wyróżniono mieszkańców za ich działalność na rzecz społeczności. Lwy Jelczańsko-Laskowickie rozdano w 8 kategoriach. Była to gala pełna emocji i wzruszeń.
Konkurs podzielony był na 3 etapy. W pierwszym etapie to mieszkańcy zgłaszali kandydatury swoich faworytów. W drugim akurat zaś to komisja konkursowa wybrała 3 osoby z każdej kategorii, które przeszły do kolejnego etapu. A najważniejszym etapem był właśnie etap numer 3, ponieważ to mieszkańcy i ich cenne głosy zdecydowały, kto dzisiaj właśnie dostał tą statuetkę.
Lwy Jelczańsko-Laskowickie rozdano w roku jubileuszu 35-lecia naszego miasta. To okazja do podziękowania ludziom aktywnym za ich wkład w funkcjonowanie całej gminy.
Te lwy to jest podziękowanie za pracę społeczną generalnie, za aktywność w określonym środowisku i to myślę, że tych ludzi będzie dopingować do dalszej pracy na rzecz powodzenia danych miejscowości czy całej społeczności Jelcza-Laskowic.
Witam Państwa bardzo serdecznie.
8 kategorii, ale zrobiliśmy dodatkową nagrodę, nagrodę publiczności, żeby uhonorować tych mieszkańców, wszystkich tak naprawdę, którzy też nie dostali się do tego kolejnego etapu.
Symboliczna statuetka Lwa Jelcza-Laskowic jest nie tylko wyróżnieniem, ale także motywacją do dalszej pracy i działań.
To jest takie uhonorowanie naszych działań. Bardzo chciałam, żebyśmy wygrały, dlatego żeby wzmocnić nasze dziewczyny, że w tym, co robią, ma sens, a jeszcze ich optymizm i energia po prostu jest niesamowita. Więc bardzo się cieszę z tej nagrody, bo to jest nagroda ogółu, nasza wspólna.
Nadal będę realizował swoje pomysły, mam ich bardzo dużo, nawet w organizacjach niektórych powstrzymują mnie, że jestem za aktywny i za dużo tych pomysłów. Ale wybieramy takie najbardziej realne, które są najbardziej potrzebne społeczeństwu i realizujemy.
Witaj, nieznajomy, nawet nie wiem, jak na imię masz.
Ja bym chciał tą nagrodę dedykować pamięci moich rodziców.
Zapomniałem powiedzieć to ze sceny, a dzięki nim żyję. Oni we mnie obudzili pasję, pasję do czytania, pasję do pisania, do grzebania w różnych rzeczach. No niestety ich dzisiaj tu nie ma z nami i im to dedykuję.
Statuetki powędrowały do Barbary Kaźmierkiewicz, Katarzyny Stala-Kondrakiewicz, Agnieszki Lechr, Przemysława Walkowa, Latiki Opalińskiej, Koła Gospodyń Wiejskich w Wójcicach, Wojciecha Połomskiego, lokalnej grupy zwiadowców oraz do Jacka Mikołajczyka.
13., choć szczęśliwa edycja akcji Podaj Łapę zgromadziła tych, którzy chcą pomagać czworonogom. Dla wolontariuszy wsparcie oławskiego przytuliska dla zwierząt to norma. Swoim działaniem stanowią dobry przykład dla innych.
Plac Jana Pawła II zmienił się w miejsce pomocy dla potrzebujących zwierząt. W ramach akcji Podaj Łapę wolontariusze od rana zbierali datki oraz karmy dla psów i kotów.
Chcieliśmy pomóc zwierzętom z schroniska, żeby się ucieszyły i żeby miały chociaż trochę troski.
Pomóc może każdy, jednak żeby było to skuteczne działanie, należy zapoznać się z zapotrzebowaniem danej organizacji lub schroniska.
Mniej więcej co roku, bądź dwa razy w roku organizujemy zbiórkę, która ma na celu pomoc bezdomnym zwierzętom w oławskim przytulisku. To jest takie naturalne dla nas, nie? Te zwierzęta wymagają pomocy, możemy im pomóc, mamy wolontariuszy, którzy są chętni, także to jest taka absolutnie naturalna dla nas rzecz.
Co powinniśmy przynosić na takie zbiórki, żeby rzeczywiście pomóc tym zwierzętom?
No na pewno jakieś lepszej jakości karmy, typu właśnie gastro albo hipoalergic, bo to się bardzo mocno przydaje, bo jednak większość psiaków trafia do nas albo z problemami żołądka gastronomicznymi, albo właśnie skórnymi. Na pewno mokre jedzenie, jakieś makarony, bo to też dodajemy do karm, żeby psiaki miały chociaż jeden ciepły posiłek w zimie.
Mieszkańcy chętnie pomagają bezbronnym istotom.
Kocham zwierzętka. Moja córka miała pieska, dobermankę przez 11 lat i właśnie odeszła. I zostały koce i takie różne posłania dla piesków. Wyprałam. Miałam zamiar zawieźć do schroniska w Oławie, a się okazało, że tu jest zbiórka, więc jakby na miejscu. No i skorzystałam z okazji i przekazałam to.
Jak znajdziemy jakiegoś psa porzuconego, znalezionego gdziekolwiek, to warto jest go zabezpieczyć u siebie na posesji albo wziąć do domu, jak mamy taką możliwość, i wtedy zadzwonić na policję, podać swoje dane, powiedzieć, gdzie pies został znaleziony, w jaki sposób został na przykład znaleziony, czy jest właśnie zabezpieczony, czy tylko państwo zgłaszają, że gdzieś się błąka. I wtedy policja Kontaktuje się z odpowiednimi służbami i wysyła ludzi, którzy przyjeżdżają po tego psa i pies trafia do przechowalni gminy i wtedy ma duże szanse bezpiecznego powrotu do właściciela.
Pomimo jesiennej już aury, wolontariusze chętnie angażowali się w zbiórki. Nic nie było w stanie ich zniechęcić, ponieważ celem wydarzenia była realna pomoc zwierzętom. Znaczna jednak liczba mieszkańców pomagała zapełnić puszki.
Niekiedy nie dają.
Niektórzy nie dają, ale jak już jakaś osoba da, to dużo daje, bardzo dużo.
Dużo właśnie. Fajnie jest, bo bardzo dużo ludzi daje. No, zdarzają się osoby, <laughs> które są, ale rozumiemy, bo nie zawsze każdy się może podszywać pod coś.
No warto pomagać i naprawdę niektórzy ludzie wrzucali nam po 20 zł naraz, po 10 i warto.
Jeżeli szukacie przyjaciela na całe życie, zajrzyjcie na stronę schroniska, na której stale pojawiają się nowi czworonożni bohaterowie. Zachęcamy również do wsparcia zarówno finansowego, jak i tego w formie wolontariatu.
Mieszkańcy Jelcza-Laskowic doczekali się piątej edycji turnieju futsalu. Wysoki poziom gry i emocje na trybunach. Kto może wziąć udział w przyszłych rozgrywkach oraz która drużyna otrzymała Puchar Burmistrza?
Sobota na Sportowo. W Centrum Sportu i Rekreacji odbył się piąty turniej futsalu o Puchar Burmistrza Jelcza-Laskowic. Przerwa związana z pandemią sprawiła, że mieszkańcy z niecierpliwością czekali na tą jubileuszową edycję.
Wracamy do normy, no i fajnie jest wyjść i się poruszać w końcu. Myślę, że nie ma sensu na weekendy siedzieć w domu, dobrze jest zawsze się gdzieś poruszać, prowadzić sportowy tryb życia.
Jak długo panowie trenowali do dzisiejszego wydarzenia?
Tydzień.
I w jaki sposób to wyglądało, jak się spotykaliście?
Na boisku, na Orliku graliśmy.
Na boisku mogliśmy zobaczyć drużyny amatorskie, jednak rozgrywki oraz poziom gry zawodników był pełen profesjonalizmu. Okoliczne firmy pokazały najwyższy poziom sportowego ducha.
Jest tutaj w tym momencie lepszy z najlepszych z Jelcz-Laskowic, którzy chcą pokazać swoje możliwości i też z swojej strony też chcemy się pokazać, a jesteśmy dobrą firmą, mamy dobrych zawodników, spróbujemy się.
Z czasem formuła turnieju zmieniła się, dzięki czemu obecnie nie tylko przedstawiciele firm mieli okazję pokazać swoje umiejętności na boisku.
Zaprosiliśmy 8 drużyn. Gramy systemem brazylijskim. Jest to system, który polega na tym, że drużyna odpada dopiero gdy przegra po raz drugi, więc możemy tutaj zaplanować dość ściśle przebieg turnieju. Mecz finałowy powinien rozpocząć się o 15:30. Oczywiście mogą zdarzyć się remisy i rzuty karne, więc mecze mogą się przedłużać, no ale zobaczymy.
Ten turniej jest otwarty i przede wszystkim on jest skierowany, adresowany do zakładów pracy, które się znajdują na terenie Jelcza-Laskowic. Także wszyscy pracownicy tych zakładów pracy, którzy są chętni, chcą się troszeczkę poruszać i w tej dyscyplinie wspaniałej, jaką jest futsal, ja myślę, że to jest możliwość bardzo piękna do tego, żeby spędzić sobotni dzień faktycznie aktywny ruchowo.
Uczestnikom gratulujemy, a wszystkich amatorów piłki nożnej zachęcamy do sprawdzenia swoich umiejętności podczas przyszłorocznej edycji.
W tym wydaniu wiadomości to już wszystko. Dziękuję serdecznie za uwagę, poświęcony czas i zachęcam do obserwowania naszych materiałów na Facebooku i YouTubie. Do zobaczenia wkrótce.